Siemanko widzowie, z tej strony Leonx. Dzisiaj jestem samemu, teraz, na tym odcinku akurat, bo dzisiaj grałem sobie w Pets Go, chwilkę, taki bardzo szybki odcineczek. Dzisiaj otworzymy sobie taką skrzyneczkę. Nie jest to jakaś najlepsza, bo to nie jest najlepsza. Lecz jest to Exotic Mining Chest. Po prostu chcę ją sobie otworzyć na tym odcinku. Chciałbym. Otwieramy, nie? trzy, dwa, jeden. Dobra, to chciałem. To, bo to sobie otworzymy zaraz. To jest legendarna. No i tyle. Teraz może sobie jakiś... Teraz sobie to na szybko otworzymy. Bym chciał bardzo dobrą jakąś poteczkę. Chyba takiej nie dostaniemy owo-, obej. No dobra, no. No najwyżej. Dobra. Ogólnie nafarmiłem sobie trochę coinsów, tech. I czekamy sobie dzisiaj na update. Myślę, że będzie jakiś odcinek na update, więc nara. To taki mini shorcik, więc nara.